Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Jesteśmy właśnie w samochodzie, spakowani po sam dach, ponieważ wyruszamy do Zakopanego. Przed nami jedzie Żaklina z Dominikiem. Inne osoby tam dojeżdżają w swoim zakresie, natomiast my się umówiliśmy, że będziemy robić trasę razem, nie?
Tak, tak.
Fajnie, tak jak za dawnych czasów, że się, wiecie, zatrzymywało na stacji, na jakieś jedzenie, na hot doga.
Fajnie.
Także zaraz się zatrzymamy, bo akurat musimy e, kupić jakieś tam picie, coś do jedzenia, a jesteśmy dopiero na wyjeździe z Warszawy. Gdzie jest ten Bobas mały? Nie ma? Nie ma go? Yeah. What up, what up? Co ty masz dwa smoczki?
My już jadłyśmy.
Taki jesteś tutaj boss?
Nie, to jest puste. To jest puste.
Siema.
Siemaneczko, zaraz wychodzę. Ale nie, weźmiemy pewnie, bo już jedliśmy.
Patrz, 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 koleżanka idzie. Dzidziuś jest?
Cześć, dzień dobry!
Dzidziuś jest w środku?
Dzień dobry!
Taka malutka.
Widzicie?
Maluszek.
Schodowy zawrót głowy. Napiszę do swojej listy.
Hey, darling, can I tell you what's been on my
Jesteśmy na miejscu. E, już jest godzina dziewiętnasta dwadzieścia, parkujemy. E, Dominik z Żakliną też już są pod rezydencją. E, jeszcze chyba po jakieś narty pojechali dla Dominika. Ciężka była mysza podróż?
Nie, właśnie super. Nie dość, że nie, nie super się jechało.
Fajnie się jechało. No Niunia bardzo grzeczna, teraz bajkę jakąś oglądała, wcześniej spała, jadła, śpiewała.
Tak. Korków nie było, Zakopianka pusta.
Ale to jest najlepszy czas w sobotę jechać, bo wszyscy jadą albo w czwartek, albo w piątek, albo w poniedziałek.
No.
Tak się turnusy wymieniają.
Super, naprawdę, naprawdę podróż świetna. I dojechaliśmy, dojechaliśmy w końcu, jak dawno tutaj nie byliśmy, nie? Kiedy byliśmy na urodzinach Wojtka. Ale super, bardzo się uwielbiam tutaj być. Super, od razu jest, nie? Taki spokój.
Tak. Fajnie, cieszę się, cieszę się, że tutaj przyjechaliśmy.
Co ty robisz? Ej ty! <laughs> Śmieszne miny!
<laughs> Zaraz chyba sobie zjemy jakąś kolację, jak reszta dojedzie. Może do sali kominkowej na jakieś winko.
Tak. Zupa z pstrąga.
Chodź tutaj.
Dobry, rezydencja.
Dzisiejszy przyjazd, no to jeszcze w nocy dojedzie.
Dany dojedzie w nocy, od, jakoś o dwudziestej trzeciej, tak.
A tamte już rano.
A do dwudziestej drugiej jest kuchnia, tak? To tą wstawkę jakoś, ja mam mi powiedzieć?
Tak, tak, no. Ja już mówiłam o tym też jeszcze, jak będę im dawać raport.
Dobra.
Ho, ho, ho.
Żart.
Oh yeah.
No czekoladka,
Wiesz, sobie zjem oscypeczkę.
Podjechał, podjechał, podjechał.
czekoladka jednak.
Mniami. To tutaj bardziej z serków
Fajne.
Nie, malinka, malinka, próbuj.
Charlie.
Jam.
Tutaj chcesz trzymać dzidzie? Tylko musisz główkę trzymać mocno, wiesz? O, super! Trzymasz? I zrób cacy. Cacy. Super! Lia! O, jak ty przytulasz! Ojej! Delikatnie. O ja! To jest twoja przyjaciółka?
Czy pani tutaj dzisiaj śpi w tej wanience? Co ta wanienka w ogóle robi tutaj w pokoju?
Sama sobie przyniosłam i sama się położyłam, tak? No.
No, wczasowicz.
A jak?
Dzień dobry w kolejnym dniu. My już jesteśmy po śniadaniu. Jest jakoś po dwunastej. Stwierdziliśmy, że jedziemy, słuchajcie, już na Krupówki, bo już wszyscy się zjechali. Tam chwilę pospacerujemy i pójdziemy do restauracji, bo mamy rezerwację. No i to się nazywa rodzina. W końcu, zobaczcie, w końcu nie ma łydek.
Piona. Ciepłe, ciepłe buty, ciepłe buty i dziura w kolanie, nie?
No to takie twoje w swoim stylu.
Nie ma to sensu. Wołaj, Adrian. O. Adrian. Jeszcze raz.
Wołaj ciocię Anielę. Ciocia! Ciocia jeszcze raz. Ciocia! Gdzie jest ta ciotka?
Gdzie jest świnka Pepa?
Boże, jakie te pućki są cudowne. Ile to my mamy czekać na was?
Masakra. Ostatni raz.
Dzień dobry. Ta jak zawsze do niej dzwonię, to nigdy nie odbierze. Halo, czy ty się ogarniasz już?
Ja już jestem zrobiona, czekamy na Dominika.
No Dominik właśnie przed chwilą przyjechał, bo się z nim minęliśmy. Hello.
A ja patrzę, co ty masz, co jest koło ciebie, a to jest twoja.
Kamera. Dobra, my już wyjeżdżamy. My już wyjeżdżamy, więc coś cię przycięło. O.
Sick and tired of the nine to five in the city life. Hey, darling, we could get out of town.
Przyjechaliśmy właśnie do warszawskiego browaru.
Nigdy tu nie byłem.
E, Boże, góralskiego browaru.
Co ty gadasz właśnie? Nigdy nie byłem tu.
Nie byliśmy tutaj, ale ekipką stwierdziliśmy, że zjemy sobie tutaj obiad.
See the beautiful world around, wanna see it now.
Znamy się z Anielą bardzo długo, byliśmy kiedyś razem w sieci partnerskiej, teraz jesteśmy razem na macie. Taki tam, taki tam friendship.
Aniela, on ci robi content.
Ja, Aniela, Tomek, Angelika, my wszyscy jesteśmy po prostu przyjaciółmi.
Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive.
Co wy w saniach? Gdzie wy jedziecie? Tak, dobrze, ty musisz tą ciotkę wykorzystywać. Mama teraz ma wolne.
To nie jest wykorzystywanie, to nie jest wykorzystywanie.
Siadaj z nią. Gdzie jest Mikołaj? Gdzie są renifery?
Kolana i jedziemy. No, dzisiaj będziemy taki dużo sobie, a nie, chcesz już wyjść. Bunt dwulatka, bunt dwulatka. Czy ty sama?
Jest bunt, widzisz to?
Jest bunt, jest porządek.
Jest bunt.
Co się dzieje? Na drugą stronę.
Wyglądacie jak szczęśliwa rodzina. Nie słyszą mnie. Tacy są szczęśliwi. Tatusie sobie randkę ucięli z wózeczkami.
No, no, czapkę ściągamy?
Jacqueline, gdzie jesteś?
Te piwa dla nas?
To the open air. Yeah, the countryside is so pretty with the wind blowing in your hair.
Wyszliśmy właśnie z jedzonka, było przepysznie i teraz się...
Teraz ukrywamy się, żeby nie pokazać Charlie Balona.
Yy...
Co?
Charlie, co?
Jej! Charlie, żeby nie pokazać Charlie Balona. Nie, no on...
No pani, no nie, no proszę pani, nasze dziecko będzie chciało balona zaraz. Nie, ale...
Jedziemy zdjęcie.
Dostaniemy.
A my na pewno?
A jakiego?
Popatrz, co dostaniesz. Ja ci tutaj przywiążę.
Ło, do rączki jej daj, tylko może do rączki przywiąż.
Do rączki, a nie, to trzeba niech sobie...
Charlie, no dziękujemy bardzo. Ty lubisz Maszę, co?
Ty bardzo lubisz Maszę.
We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one?
Dzień dobry, kochani, dzisiaj mamy kolejny dzień. E, wczoraj, <laughs> wczoraj, e, że tak powiem, zapomnieliśmy o nagrywaniu, bawiliśmy się sami ze sobą, e, a dzisiaj stwierdziłam, że chyba mało wczoraj nagrałam, więc muszę to nadrobić. Wyszliśmy teraz na spacer, idziemy z Anielą, z Tomkiem, a za godzinę mamy skutery śnieżne.
I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Hey, darling.
Ja poproszę mocno przypieczoną kiełbaskę plus dwa oscypki.
To jest nasz stały punkt na mapie, od razu jak wchodzimy tutaj na Gubałówkę, to...
Cztery jest tak, na pewno. Czyli pięć oscypków, tak?
Tak, wy też oscypki?
Czyli pięć oscypków.
Dzisiaj zabierzemy was naszym szlakiem, ale najlepsza będzie atrakcja później.
Tą atrakcją będzie śliwowica?
Nie, nic z alkoholem, nie, nie tym razem. Spójrzcie na to. Topik, snowboard, śnieg. I ja, taka matka Halina, zapakowana po samą brodę. Kiedyś inaczej się chodziło, nie ubranym. Ja pamiętam, że jak miałam chyba czternaście lat i byłam na białej szkole, to też byłyśmy takie z dziewczynami. W ogóle kurtka, czapka, głowa bez kasku, a teraz to bym się cała opatuliła.
A teraz tak, jak takie babcie, długie kurtki, brońcie Boże, krótka kurtka, żeby, żeby nie zawiała korzonku.
Tak jest. Zmienia się trochę.
Tak zwane boomerstwo.
Boomerstwo.
Babcie.
Miśka moja śpi codziennie o tej porze na spacerku. Niestety, ale wczoraj zgubiliśmy jej, um, jej kombinezon. Nie, co my zgubiliśmy, Luka, bo już zapomniałam, jak to się mówi.
Czy jeszcze raz?
Nie kombinezon, co my...
Kocyk jakiś.
Nie kocyk, śpiwór!
Śpiwór. Śpiwór, tak.
Mieliśmy taki ładny śpiwór z Cybexu z kwiatuszkami i niestety on się zgubił, dlatego musiałam swoje futro tutaj zapakować ją w to futro. Ona i tak ma gruby kombinezon, ale jednak wiecie, zawsze trochę cieplej.
Chcesz barszczyku?
Wypoczywasz?
Bardzo odpoczęłam.
<laughs> A za chwilę się będziesz dzieckiem opiekować, tak?
Będę.
Jesteś chyba jedynym wujem, którego toleruję, co?
Nie no, uśmiecha się do mnie.
Rozśmieszasz ją.
Uśmiecha się do mnie, no.
Pokaż, jak cię wuj, jak cię wuj rozbawia. Jak ty się śmiejesz?
Teraz ma chill. Ola dzisiaj przyszła i mówi, że ją ręce bolą od noszenia tych dzieci wszystkich.
Nie, boli mnie każdy, każdy mięsień mojego ciała.
To dlaczego ty te dzieci tak nosisz? Bo chcesz.
Bo nie, bo rodzice zapominają o tych dzieciach, więc ja je tak zbieram tutaj, tutaj.
Nie, po prostu rodzice odpoczywają, a ciocie, które nie mają dzieci, opiekują się.
Dokładnie, dokładnie. Tak właśnie powinno być. Później ty będziesz nosiła moje dzieci.
No. To oczywiście, że tak.
I twoje dzieci będą nosić moje dzieci.
Ale wiesz co, takie osoby właśnie mają więcej energii do dzieci, bo my z Jacqueliną na przykład jesteśmy już przemęczone. A tak jak przyjeżdża śwież... No a nie jest tak?
Jakbyś miała dwa cztery na dobę, to byś tak nie nosiła.
No właśnie. Właśnie, a jak ktoś... Ja zawsze taka byłam, jak nie miałam dziecka, przychodziłam do Żanety i brałam, bawiłam się.
Tak, ale to prawda. To prawda, bo jesteś taki stęskniony, taki... No ale widzisz,
No.
Tutaj się tylko tatusie zajmują cały czas, więc nie kłamcie.
tata?
<laughs> Taka herbatka jak na lato, co?
Lepsza, tutaj jest lepsza.
Ładnie, ale bo tutaj jest ten napar już fajnie zrobiony.
Powiedziałem, że coś jest gorsze na lato, zobacz.
Tak lubicie na lato?
Bardzo.
Wiesz dlaczego?
Bo pod domem.
Bo mamy blisko i...
No tak. Znaczy ja też lubię, ja też lubię, ale jak już...
Same ostatnio tam poszłyśmy i się fajnie
My
No tak, tak, tak,
bawimy.
ta, ja tam jem na śniadania dwie rzeczy, na obiad może też dwie i to tyle.
tak. Mhm. Wy to jesteście rozrzutni. Dwa śniadania?
Nie. <laughs> W sensie, że za tylko dwie rzeczy, nie?
Oh yeah, oh yeah. Dobrze wygląda, nie?
No.
Cieszysz się na skutera? Dzisiaj nasza rocznica i jedziemy na skutera.
Bardzo.
Ciocia Ola się zajmuje dzieckiem.
Ja się cieszę.
No, my się też cieszymy.
O.
Wyrwiemy się. Mam nadzieję, że nie połamiemy sobie żeber i się nie rozwalimy o drzewo, bo się zdarzało.
No dobra, przestań. Ja i tak mam żebra stłuczone.
Bawcie się dobrze. <laughs> Idziesz, Pola, też do Nelci? Idzie się pobawić, dobrze, a my lecimy.
Lecimy na skutery wodne. Na skutery wodne.
Śnieżne. Ale zimno.
No ale tak fajnie, odświeżająco, tak, tak.
Jesteś gotowy na to? Ale będzie czad. Idę na randkę, na skuter śnieżny.
<laughs> O, to przycięło.
Zatkało, co? Nie.
I love it when it's me and you on the
Jesteśmy już w kominiarach. Mam rękawiczki, bo nie mieliśmy, ale się wyposażyliśmy. Będzie dobrze. Wy już jeździliście, nie? Nie raz.
Coś tam jeździliśmy.
To tylko my takie gapy.
Raz się zabiłem, ale żyję.
<laughs> Nie wiem, muszę być jeszcze mniejszy.
Mniejszy, mniejszy, eskę weź.
Nie wiesz, jak jest z kobietami, może nawet jakby X L pasowało, to ma być S.
No.
Ten jest dobry.
Dobry jest, nie?
Andziaks poinstruowała mnie, jak nagrywać filmiki. Mówi, jak będą cyferki lecieć i taka czerwona lampka się świeci, to jest dobrze. Mówię, kurde, fajnie byłoby być influencerem, jak oni.
Pojechali! You the sky now, carry you home, home to the mountain.
Jak oceniasz umiejętności, Andziaks?
Mocne sześć na dziesięć.
Mocne sześć na dziesięć, dobra.
Chwilę rozkręci, będzie dziesięć na dziesięć.
Okej. Jedzie!
And see my friend, you'll see them again. Won't you let
Zajebista zabawa. Myślałam, że będę się bać jechać z tyłu Luki, a sama jeszcze prowadzę mega. Bardzo mi się podoba.
Czyli generalnie wolisz być z przodu, tak?
<laughs> Wolę być z przodu, dobrze nas zabrałeś.
To the mountain.
Cześć Wojtek.
Zrobiliśmy sobie małą przerwę i powiem ci, że lepiej mi się jeździ bez ciebie, bo jest ciężej z tobą.
Tak,
I tak przez całe życie będzie.
Tak, to jest prawda.
To nawet ci nie powiem, jak mi się...
Dada mówi, to jest prawda.
No jest niepotrzebny balast.
To nawet nie powiem ci, jak, nawet ci nie powiem, jak, ci, jak mi się jeździ. Świetnie.
Brawurowo ze mną przez całe życie.
Brawuro, brawurowa jazda Cinquecento. Nie, no. Brawo.
Ładnie?
Super śmigałaś.
Nie podniosę dziecka jutro, tak mnie ręce bolą.
Jesteś rajdowiec. Jutro też idziemy.
Mega.
Ze wszystkimi, w parach teraz.
Jutro nie będę mogła w ogóle kierownicą ruszyć. Ale wiesz co? Z jednej strony jest łatwiej samej, no bo, no bo jest łatwiej, ale z drugiej strony, yy, jak jesteś ty, ja jestem za lekka i ja latam.
Dociążona, dociążona jesteś bardziej, no.
Jak jesteś, siedzisz, to mi się lepiej zawija, szybciej jedzie, a tak to latam po prostu.
No bo ciężar, tak, więcej wykorzystujemy, no.
Pierwszy raz na skuterze?
No.
Szacun, kurwa.
Dzięki! Dobrze sobie poradziłam?
Pierwsza laska, która kurwa nie boi się dupą ruszać po, po siedzeniu. Każda jak jeździ, to skręca tak, kurwa.
Aha.
Głową.
No serio, naprawdę, to jest kurwa autentycznie rzadko się zdarza, żeby jeszcze pierwszy raz i, i że dziewczyna pierwszy raz i
A dzięki, jestem sportowcem dobrym.
załapała bakcyla.
Tutaj jest rezydencja, a tutaj już od razu po tej stronie, my tam jeździliśmy po łąkach, macie tutaj wypożyczalnię właśnie kładów i skuterów śnieżnych. Tutaj macie numer telefonu i stronę, także jeżeli będziecie chcieli się umówić, to polecam. No ja się zakochałam. Teraz za każdym razem jak tutaj będziemy, musimy iść. No sztos!
Hey, darling.
Niunia pewnie taka stęskniona, <laughs> wybawiona przez ciotki.
Dobrze, dobrze. Przed wyjazdem każdy się zastanawia, ciekawe czy śnieg będzie. No kurwa, zawsze tu jest śnieg, nie?
To zawsze jest, no.
Zimą.
Cześć, jaki stęskniony łobuz.
Właśnie w tej sekundzie wylałam na podłogę herbatę, ale wszystko było okej.
Cześć. A fajnie było? Dobrze się opiekowałaś?
Jak się opiekowałam?
Dobrze się opiekowała ciocia?
Tak.
Ola, ola, ola. Ola, ola, ola.
Już nauczyłam tak. Mówić, tabliczki mnożenia, gotować rosół.
To, a
Pacierzu też?
Patrzysz to w pierwszej kolejności. Ciap, ciap, ciap.
Ciap, ciap, chcesz iść? A mama? Z mamą się przywitaj. Przyjechała babcia do nas. A my już jedziemy. Chciałam mamę zabrać na Krupówki, ale jest trochę zmęczona po podróży, więc brak sił. Idziesz się relaksować, a my... A my jedziemy na Krupówki. Zabierzemy ich do Horror House'u. My poczekamy na nich, a oni się będą bawić. Koko zostaw. A idziesz później z nami na basen, czy nie? Czy... Tak?
Ja mam dwa stroje kąpielowe, mogę ci dać jeden. Dobra, to pójdziemy.
Jak to dobrze, że można córki pożyczyć.
No widzisz? Ciekawa jestem, kto w ogóle się odważy, jak już ich postawimy przed faktem dokonanym.
Wszyscy, my damy, wszystko zrobimy, żeby każdy. Ja na pewno chcę wejść, ja na pewno chcę wejść z tymi nowymi.
No na pewno ktoś musi z dziećmi zostać.
I ty pewnie też.
Ja nie chcę wchodzić.
Nie chcesz? No to super.
Nie, dla mnie to jest za ciężkie przeżycie. Ja z Charlie zostanę.
No dobra, bo ja chcę zobaczyć reakcję początkową.
Dla, za, dla mnie za... Bo Aniela stoi za windą. Dla mnie za każdym razem to jest za grube. Ostatnim razem się przekonałam i mówiłam, że więcej na to nie pójdę. Dobra, słuchajcie. To jest cały punkt na naszej mapie i stwierdziliśmy, że musimy się tutaj wybrać i was zabrać. Da, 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 da. Chłopaki już wiedzą.
Ma ktoś ognia?
Idziemy do
Dominik, masz ognia?
Klubu!
domu.
Do domu.
Jakiego?
Zabaw! Nie.
Do domu.
Strachów.
Do, do burdelu?
Strachu. Fajnie! Zarobiście!
Ale to jest najlepszy dom, jakim kiedykolwiek byliśmy.
Ale to jest ten, gdzie
Dobra, idziemy.
No.
jestem z dzieckiem, kobietą.
Nie.
Ja jestem, ja mogę się zająć dwójką.
Zajebiście!
Dobra, idziemy.
Idziemy?
To ty tam, to ty tam.
Dobra, idziemy. Cieszycie się? To jest coś, co trzeba przeżyć.
Ale dlatego ty mówiłaś, że adrenalinka będzie.
Jest adrenalina mocna.
Tylko ja muszę siku zrobić przed.
Nie ma tutaj już. <laughs> To jest tutaj.
Nawiedzony dom.
Proszę otwierać. My tutaj z Jacqueliną zostajemy.
A jest łazienka?
Nie wiem, idź. Zamknięte?
Zamknięte.
Nie!
Jest!
Nie! No jaki bałwanek idzie.
Już idziemy.
Niestety nie udało się z Domem Strachów, natomiast zadzwoniłam, ponieważ Luka znalazł numer telefonu i może się uda.
Ale może będzie, czy nie? Może się uda, czy nie?
Pan powiedział, że może skombinuje ekipę i nam otworzy. Także czekamy na kontakt. Jaką świnkę chcesz?
Tak.
Dobra, no to dobra, to którą? Taką różową.
O ta, do, dobrze, ta może być, tak? Tak.
Tak? Taka może być? A i rękawiczki jeszcze takie różowe, tak?
I takie.
Pokaż. Pasują? Ale torebka klikająca. Ło.
O. Elegancko.
Idziemy do bacówki. Zrobiłam rezerwację, słyszałam, że gra kapela góralska, także fajnie będziemy mieć wieczór.
Can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the nine to five in the city life. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car.
Się śmiejemy, że jak taki ojciec na, na wakacjach, wiesz, nagrywam każdego. Justyna, Justyna.
Ale się... Goń, tato! Szybko, szybko! <laughs> Szybko! Wymęcz ją przed snem.
Ale chodzi, bo ona tu jest ślisko, boję się, że się wywróci na głowę. O to chodzi.
No to nie, to wstać.
Mokre, gdzie byłaś? Kąpu, kąpu?
Tak, kąpaliśmy ją przed chwilą.
A wanienkę macie?
Mamy. Idziemy spać? Lulu? Idziemy, Lulu? Chodź.
A Musiu, zapomnij.
<laughs> Idziemy spać. <laughs> Co to za łobuz jest mały? A, idziemy spać. Pójdziesz już spać? Pójdziesz spać? Cała ekipa jest na basenie, a mi się już tak nie chce iść na ten basen, że chyba bym sobie to odpuściła. Odpuszczamy czy idziemy?
Tak, nie, nie, idziemy spać.
A nie jest tak, że jeszcze warto wykorzystać ten jeden basen?
Też tak o tym myślę, ale no nie dam rady, jestem tak zmęczony naprawdę.
Po tych skuterach mi się wydaje, wiesz, że dzisiaj też już ledwo byłam żywa od razu, ale jakoś tutaj zebrałam siłę, a teraz już odpadam. To co, idziemy się kąpać?
Tak, tak.
Fajny dzisiaj dzień był.
Super.
Fajnie, że tak dużą ekipą uwielbiam tak tutaj przyjeżdżać. Jest zawsze fajny mood, nie?
Fajnie, bardzo fajnie w ogóle w, w tym miejscu, nawet czy z ekipą, czy bez ekipy, nie? Jest taki, taki spokój, tak, takie ładowanie baterii.
No
Nie wyglądamy na te, na, na ładowane baterie, ale, ale tak, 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 takie zmęczenie dobre, no.
No tak jest fajnie, takie pod koniec dnia fajne zmęczenie. Idziemy spać, buźki. Dobranoc. Do jutra. Jutro też idziemy na skuterek? Idziemy na skuterek jutro? Możesz się opanować, dziewczynko, i iść spać? <laughs> Powiedz, czy ty możesz iść spać? Proszę cię. Możesz iść spać? Idziemy spać. Idziemy spać. Ja cię już do porządku tu przywołuję, proszę bardzo. Tata, tata, co to się dzieje? Tata, tata. Idziemy spać? Ja nie widzę, żeby ona poszła spać. Ale zawsze w takich momentach, jak jesteśmy tak zmęczeni, to dziecko nie chce iść, iść spać.
Pójdzie, pójdzie.
Ty jesteś szalona dzisiaj. Idziemy spać.